Witam bardzo uprzejmie. Dzisiaj zajmiemy się składaniem pedałów od NSU Quick 98 z 1938 roku. Tematyka niezbyt trudna, ale, że tak powiem, interesująca, ciekawa dla tych, którzy nie mają NSU, albo dla tych, którzy coś potrzebują, mają niekompletnego i się zastanawiają, jak skręcić. Także dzisiaj pokażę krok po kroku, jak skręcić pedał lewy i prawy. Zapraszam. Pierwszą rzeczą jest zębatka wraz z wajchą od pedała i jest to prawa strona. Ona idzie z prawej strony. Do niej tutaj mamy gwint. Idzie taki pałąk, na którym jest też wybite R. Right. Prawa strona to będzie. Kluczyk 15 i dokręcamy sobie szczuciem. Następnie w tym miejscu znajduje się takie mała tocznia na kuleczki. One się tutaj toczą dookoła i te kuleczki wsadzamy tutaj i to się tak obraca na tym, gdy pedałujemy. A żeby łatwiej było nam wsadzić i żeby kuleczki miały poślizg, to damy troszeczkę tawotu dookoła, żeby nam nie wypadły podczas wkładania. Po kolei jedna za drugą, uważając tak, aby nam żadna nie wypadła. Ok, i mamy komplet. Jak już mamy to złożone, nie wypadło nam nic, możemy sobie nałożyć.
Nie ma mowy, żeby nam coś stąd wypadło. Ok. Następnie dajemy rurkę. Nakładamy. Dociskujemy tak, żeby ładnie nam się osadziło na trzpieniu. No i nakładamy. Tutaj mamy nakrętki. To są oryginalne z 1938 roku gumy do pedała. Jeszcze w takim stanie się zachowały. To już zjechane, ale naprawdę coś pięknego. Ok, następnie mamy tutaj taki drugi element, w którym w środku również będą kulki. Tu mamy gwint, a tu mamy dziubek, który nasuwa się na tą rurkę. I wkładamy go w ten oto sposób. I na to dajemy taką podkładkę. O, z ciekawszych rzeczy mogę tutaj zrobić przybliżenie i pokazać. Jest napisane Made in Germany oraz u góry Wippermann. Made in Germany, Wippermann. Ok. I to nasuwamy na to. Tu mamy nacięcie z tej strony i również z tej strony tutaj mamy takie nacięcie. To musi wejść dokładnie w ten oto sposób. O tak. Po lewej stronie jest nacięcie i to musi być tak włożone. Ok. I z tej strony również dajemy nakrętki i podkładki.
Ok, teraz tutaj na górę damy trochę tawotu, jak w tamtym przypadku dookoła idą kuleczki. Potem idzie taka nakrętka, która też tutaj ma taką bieżnię wytoczoną od góry, żeby dokręcić cały pedał. Jeszcze trochę tawotku, tylko uważaj, żeby na gwinty zbytnio nie dać. I tak się trochę dało, zaraz człowiek wytrze. To idzie teraz ta tocznia mała. Jeżeli to już mamy skręcone, to na to idzie na ten rowek taka podkładka też z takim rowkiem. Na końcówkę jeszcze została taka nakrętka dla upiękniejszenia naszego efektu. I dokręcamy. I tak wygląda jeden pedał od NSU skończony. Drugi praktycznie na tą samą modłę się robi. I tak to wygląda, taki jest efekt końcowy. I teraz tu idzie analogicznie tak samo jak tam. Pamiętamy o gwincie lewostronnym.
I tak oto mamy skręcone dwa pedały do NSU Quicka. Ładnie się kręcą, pochromowane, dobrze skręcone. Ze znaczkami. Pozdrawiam serdecznie.